Siemka, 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 witam was tutaj, słuchajcie, konkurs na A W P, A W P chromatyczną, bardzo ładną. Eee, mi się naprawdę strasznie podoba, więc ja bym taką A W P sobie zgarnął, bo to jest, słuchajcie, darmowe sześć dyszek, które możecie sobie zgarnąć yy, dwa tygodnie niecałe do końca konkursu, a wystarczy wpłacić złotówkę z moim kodem, pięć osób bierze udział yy, i może te pięć osób będzie miał farta i akurat wygrają, więc warto, warto, bo każda z tych osób ma po dwadzieścia procent szans. Yy, więc słuchajcie, no naprawdę macie duże szanse na wygraną. Yy, I co? Bez przedłużania, mamy tysiaka i z tysiąc złotych dzisiaj, słuchajcie, pomnożymy całą kasę razy dziesięć, spróbujemy zrobić dziesięć tysięcy, będzie to ciężkie wyzwanie, ale bez ryzyka, słuchajcie, nie ma zabawy. Skrzynka Supreme, wiem, że ciągle otwieram tą skrzynkę, ale wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych właśnie tutaj skrzynek na stronie. Trzy takie skrzynki, słuchajcie, ja wam pokażę, jak się robi profit. Trzy skrzynki, trzy zarąbiste skiny, patrzcie to. Mm, aha. No myślałem, że to będzie droższe i to, ale dobra. tysiąc siedemset złotych. Już mamy, słuchajcie, na pięć skrzynek na stać. Stać na nas na pięć. I o to właśnie chodziło. Otwieramy pięć takich skrzynek za tysiąc sześćset złotych. I tutaj leci gruby... Aha, no super, super. Aha, aha, okej, okej. To chyba tyle z odcinka. Eee, co tu się zadziało? Ja pierdzielę. Razy pięć, tysiąc złotych. trzydzieści osiem procent. I słuchajcie, no niestety. No niestety, tracimy wszystko. No niestety, straciłem tysiąc złotych dosłownie w niecałą minutę tutaj. No zdarza się, kurde, zdarza się. No co ja mogę wam poradzić? No nic nie poradzę, no. Widzowie, no. Ostatni odcinek w tym miesiącu z Case Dropika. I niestety pech, niestety, słuchajcie, pech. Kurde, ej, mamy dwa skinki, to jeszcze jakiś profit można zrobić. Dajemy to. <laughs> E, dobra, dwa złote mamy. Dwa złote. Stać nas na najtańszą skrzynkę? Możemy sobie otworzyć tą skrzynkę, którą każdy z was może mieć za darmo. Czyli wystarczy, że wpiszecie mój kod na stronie, to dostajecie taką skrzynkę. Kod to ty, omy, asysy, y, ty. I taką skrzynkę za darmo każdy z was może zgarnąć. O, fajny skinek wyleciał. Wow, trzy złote za darmo. Ulepszamy to, słuchajcie, dla kontentu razy dziesięć, bo czemu by nie? Trzy dyszki. Czy uda się zrobić trzy dyszki? O, o, może się uda? No nie gadaj. Patrz, blisko było, ale się nie udało. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się yy, jutro w fajnym, bardzo fajnym odcineczku. Siemka.